Siemano mordy, ja jestem Tyna, to kolejny odcinek na moim kanale, widzowie. Wracamy z pełną pompą, z pełną energią, widzimy się na C S G O Skinsie, witam was bardzo serdecznie, przypominam o wpłatach, widzowie, z moim kodem, jak żeby inaczej. Tyna i ty, nie ma, że inaczej, dwa dziesięć bonusu do doładowania, widzowie. Możecie zgarnąć sobie przy doładowaniu giveawayka, mamy Good Knife, koseczka bardzo ładna fioletowa, mam nadzieję, że będzie wam się miło grało, bo ja zaczęłam grać w C S a, widzowie. Zaczęłam grać w C S a, Boże, mam dziewiętnaście godzin ugranych po prostu. To jest tragedia. Ja już normalnie pomału pierdzielca dostaję, ale jest dobrze, lecimy dalej. Już był pierwszy live'ik wczoraj. Nocny, spontaniczny, ale coś tam widziałam, coś tam was było, więc możecie napisać w komentarzu, kto był. Chętnie, chętnie zobaczę. M cztery też dla was do wygrania, a my dzisiaj, widzowie, po prostu sobie. Mi się wydaje, że kręcimy sobie skrzyneczki. Lecimy na batelki. Robimy tak, widzowie. Próbujemy robić kosę z, uwaga, uwaga, z sześciu złotych. Z sześciu złotych spróbujemy. Jak się nie uda? Nie, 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 dobra, widzowie. To jest odcinek bez planu po prostu. Odcinek bez planu. Jak wracamy z przytupem, to robimy tak. Dyszka i każda kolejna przegrana batla. Mamy minus złotóweczkę, czyli wiecie, przegrywamy bitw-, bitwę za stówkę, nie za stówkę, przegrywamy bitwę za dychę, to robimy potem za dziewięć. I tak to może zobaczymy, no nowy tryb będzie, nie wiem, to coś tak widzowie, coś prze-, przekminimy, no tak na bieżąco, tak sobie, tak wiecie, na, na tego, jak to się nazywa, mamy dziesięć, groszówkami się nie przejmujemy oczywiście, tak to robimy. Na dwóch underdoga bym dała na czterech, widzowie, coś tam pokminimy, zobaczymy, zobaczymy. W ogóle ten, ogólnie taki pomysł na odcinek podesłał Adi. O Jezu, w oponenta tu przyszłam, to nie było ten żu-, żubek, dwóch oponentów przyszło na battle, także bardzo dużo. Znaczy bardzo dużo jak na battle, widzowie, ja w szoku jestem. jedenaście tysięcy osób na stronie. Na razie to wygrywamy. No jak teraz to wygramy, to robimy za to, co jest, za to, co ugramy, prawda? A jak to przegramy potem, no to wracamy do dziewięciu złotych. I tak to zataczamy koło. Próbujemy robić kosę, tak żeby było po prostu jeden po drugim, po prostu super ekstra było. No, Zubek. Zubek może nas po prostu tu poskromić, ale no poskromił niestety, patrzcie, cztery dychy miał. Cztery dychy miał, no trudno, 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 trudno. No to lecimy w sumie za dziewięć złotych, za dziewięć złotych, ale nie patrzymy na groszówki. dziewięć czterdzieści pięć, tak robimy. Tańsze battle, widzowie, bo tak chcę z dobrą energią w sumie wrócić. Ja mam bardzo dobrą energię, przekazuję też wam. Trzymajcie się ciepło, widzowie. Damy radę we wszystkim, co się da.
Jest bardzo dobrze, widzowie. W ogóle zastanawiam się nad y, live'ami częściej i żebyśmy się przerzucili na Kika. Tak typowo pod gierki, widzowie, co wy na to? Tylko to jest jeszcze kwestia czasu, ja wam dam wszystkie linki do Kika, wszystkie info będziecie też mieli, bo będziecie przekierowani wszystko na wszędzie. Dam wam znać ogólnie na dniach albo w następnym tygodniu jakoś tak. Znowu przegrywaliśmy battle, lecimy za osiem, więc albo przegrywamy totalnie do złotówki, albo ja nie wiem, co tu się dzieje dzisiaj. Mm. Dobra, tak robimy za osiem. No niestety, bierzemy na dwóch standardówkę, lecimy dalej, no. Kaiser. Kaiser. Nie znam, nie znam oponenta, ale dobrze, dobrze, dobrze. Uhuhuhuhu. Ej, ale mu poleciało zadyszkę. Ale w ogóle te P dwa tysiące jest bardzo ładny ten o, o, ocean, o, oceanik, o, oceaniczny, oceaniczny oponent. Bardzo ładny. Bardzo ładny, bardzo ładny, bardzo ładny. A my się już nie odbijemy, nie ma szans, nie ma szans. Będziemy robić za siedem złotych. Uhuhu. Naklejeczka, naklejeczka, ale no patrzcie, o złotówkę praktycznie byśmy mogli mieć dwadzieścia cztery złote. Niestety, no. Lecimy na siedem złotych teraz. siedem? sześć? Nie wiem. Róbmy na siedem. siedem, bo ja się już o złotówkę pomyliłam pewnie. Nie wiem, ale tak to robimy. Zaraz, a może na same low case'y spróbujemy. Macie takie zestawienie tańszych skrzynek dzisiaj po prostu. Tak stwierdziłam, tak robimy i tak to będzie, widzowie. Szykujcie się na grube odcineczki. I no... Dzisiaj może taki krótszy odcinek wyjdzie, nie wiem, zobaczymy. Otwierajcie sobie daily case'y, przypominam, zbierajcie sobie punkty. Mamy nowy event. W sumie nie taki nowy, ale mamy event. Mamy to battle, wygraliśmy siedemnaście złotych. No i za to coś można tu te pokręcić, siedemnaście złotych. Bardzo dobrze, doskonale. C cztery, medium case'a damy. Medium case dzisiaj lubi oddać. siedemnaście złotych mamy, piętnaście, siedemnaście. Tak o, tak o robimy. Na trzech dałabym underdoga w sumie. Zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że to zgarniemy, chociaż trochę. Zoba- próbujemy zrobić profit, widzowie, tak naprawdę. Próbujemy zrobić... Sza-, sza-, o, oponenci przyszli. Szarik. Ej, a Szarik to nie był ten taki pies z czterej pancerni psa? Coś tak było, coś, coś było, coś pamiętam, ale bym, to tak szczerze mówiąc, to jest jeden z moich ulubionych serii filmów, tak naprawdę z, z dzieciństwa. Pamiętam, jak oglądałam, bardzo lubiłam to. Ciekawa jestem, czy oglądaliście, dajcie znać w komentarzu też, w sumie fajnie by było. Sprawdzamy aktywność, kto ogląda do szóstej minuty odcinka, więc w sumie w ogóle przypominam o konkursie na kosę.
Przypominam o konkursie na tą koskę, widzowie. Bardzo ładna. Losujemy ją, widzowie, dwudziestego ósmego za dwa dni, więc trzymam za wszystkich kciuki oczywiście, więc no, no, no lecimy, no. Dobra, wracamy do siedmiu złotych. Do siedmiu złotych, bo tak naprawdę to ten, no wygraliśmy tamtą battle, to możemy sobie wrócić, tak mi się wydaje. Wiecie, tak naprawdę to ja te zasady dzisiejszych battli po prostu sobie wymyślam na bieżąco. Ja tu nie, nie owijam bawełnę, lecę na żywioł po prostu tak naprawdę, widzowie, wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Jak nie wiecie o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Tak się kiedyś mówiło, prawda? Tak kiedyś było. <laughs> Tak kiedyś było, tak to robiło się. No. U. U, czy my go przebijemy? No nie, niestety, patrzcie, no jedenaście złotych, niestety, niestety. Robimy za sześć złotych, widzowie, próbujemy, no. Damy sobie dwa medium case'y na czterech underdoga. W ogóle mam ten, yy, widzowie, ogólnie taki fun fact, mam w głowie teraz totalnie Pitbulla. W sensie, bo w ogóle będzie grał w Polsce, z tego co wiem, ale strasznie drogie bilety są. Ale taką fanką wielką nie jestem, to i tak bym nie poszła tak naprawdę, bo po tysiąc pięćset bilety są, taki tak od, w górę chyba nie ma, ta naj, naj... Ej, battle wygraliśmy, dobrze, dwadzieścia dwa złote, dobra odbitka z sześciu złotych. Wow, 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 dobra, medium case'y dobrze poleciały, można tam C cztery, chocolate case'a, dwadzieścia dwa było, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dobra, tak zrobimy. Na trzech standardówka, może powinnam na dwóch, ale niestety, no trudno, jak się wywalimy, to będzie tyle w temacie, no ale mam wrażenie, że zrobimy więcej odcinków na takiej zasadzie, że jak coś przegram, to się cofam tak naprawdę o kilka tam złotych, tylko muszę to jeszcze opatentować tak naprawdę. Wiecie, wiecie o co chodzi, tak żeby jasne były zasady i dla mnie, i dla was, bo ja też sama tego nie ogarniam. Więc no. Jezu, jak nam słabo poleciało w ogóle. Ta M cztery... O, ale, o, ale pozamiatał, no nie! Jezus Maria, co chłop odwalił! Ale graty, batla widzowie za dwadzieścia jeden złotych. Chłop zgarnął dziewięć stów, prawie tysiaka i proszę mi, kur... proszę mi tu nie mówić, że to jakiś ten bójdy na resorach. To jest udokumentowane, udok-, udokumentowane. Chłop zgarniał prawie tysiaka, niecałego, z dwudziestu jeden złotych. Ja nie wiem. Ja, ja nie mam, widzowie, emocji, ja nie mam siły już. Boże, co, co tu się stało? Dobra, tak ten, ponad program otworzymy sobie y, tak na poprawę humoru może O, ten, tej A W P-ki nie miałam jeszcze. Co to za A W P-ka? Uuu, ładnie, ładnie poleciała. Ładna A W P-ka, bardzo dobra. M- mogłabym taką grać, mimo że A W P nie, nie lubię grać, nie umiem grać, więc trudno. O, Hyperbeastik, Hyperbeastik bardzo ładny. Ten jest po prostu dowalony w grze tak naprawdę, tyle mogę wam powiedzieć. Jeszcze sobie pootwieramy. I za niedługo będziemy kończyć odcinek, bo w sumie chłop zrobił kosę. Szkoda, że nie my, a my sobie tak otwieramy po prostu. Widzowie, i wydaje mi się, że to by było na tyle. Widzimy się na live'ach jak coś. Widzimy się na Discordzie moim, bo też będę ogarniać swój własny Discord. Więc to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, lecimy w ogóle jedenaście subów, jak to nagrywam, jedenaście subów i jest już dziewięć stów. Lecimy po tysiaka coraz szybciej tak naprawdę lecimy. Ja jestem sama w szoku, co tu się dzieje. Ale no to by było na tyle. Trzymajcie się. Siemano!